No i co to za rzeczka? Wisła. Taka wąska chyba gdzieś w górach. No nie bardzo, to jest trzysta pięćdziesiąty piąty, szósty, może kilometr siódmy, nie wiem. Widziałem tabliczkę trzysta pięćdziesiąt osiem, ale kilka kilometrów stąd. I to wapienne dno to też nie do końca zdradza górskie pochodzenie. No to dlaczego ona taka wąska? Bo tutaj jest wyspa, Krowia Wyspa. Kiedyś pasiono krowy, przeprowadzali rolnicy z Kazimierza Dolnego krowy i one miały tutaj swoje letnie pastwiska. Teraz to już zarzucono, ale jest rezerwat przyrody Krowia Wyspa. Zdecydowanie tak. O, no to po to tu jesteś. No, między innymi po to, bo zawsze fajnie pochłonić się po raz kolejny tym rezerwatom, które się zna, ale jest jeszcze jedna przyczyna. W maju dwadzieścia trzy, tysiąc dziewięć, dwa tysiące dwudziestego trzeciego powstał rezerwat Mięćmierz i to jest trzysta siedemdziesiąt cztery do zobaczenia. Sąsiaduje z, o, z, z rezerwatem Krowia Wyspa. Ten sam widok na zamek w Janowie i skarb w Janowcu. Zamek oczywiście też w Janowcu. I on ma takie dwie enklawy, ten rezerwat Mięćmierz. O, jeden to Skarpa Wiślana, a drugie to Sucha Dolinka. Razem to jedenaście hektarów i coś tam, prawie dwanaście hektarów. No i to siedliska takich roślin ciepłolubnych, kserotermicznych, ale i bezkręgowców, które upodobały sobie wapienne podłoże, szczególnie pająków. Podobno można spotkać też gniewosza plamistego. Schody pogłębiają oddech, ale są też tu takie wychodnie widokowe, punkty widokowe i w rezerwacie, i obok. Po jednej stronie ściana wapienna, po drugiej ściana wapienna, nieomal jak w kanionie o szerokości kilometra i zamek w Janowcu. No i takie sielankowe obrazki z wiatrakiem. To mówiłem ja, tysiąc rezerwatów.